Naprawdę myślisz, że chciałbym wyglądać tak? Albo tak? Pewne rzeczy w naszym życiu dzieją się i jeżeli nie mamy nad nimi kontroli, nie potrafimy się opanować, możemy doprowadzić się do takich rozmiarów. Nie mam zielonego pojęcia, kiedy doprowadziłem się do takich rozmiarów. Kiedy moja żona powiedziała mi, jeżeli upadniesz, ja nawet ciebie nie podniosę. Kiedy mówiła do mnie, oddychaj, kiedy wiązałem buty, wydawało mi się, że po prostu najnormalniej w świecie się do mnie przypieprza. Odkąd zmieniłem swoją wagę, odkąd postanowiłem zmienić swoje życie, a zrobiłem to w wieku lat czterdziestu, wydaje mi się, że jestem dobrym przykładem do tego, żebyś i ty zaczął szukać pomocy i wsparcia. Jeżeli interesuje cię motywacja, wsparcie, inspiracja, zaobserwuj mój kanał, zostaw jakiś znak życia. Pozdro. Naprawdę myślisz, że chciałbym wyglądać tak?